Eliasz jest schowany w jaskini, czeka na spotkanie z Panem Bogiem. Przechodzą burze, trzęsienia ziemi, grzmoty. I Eliasz nie krzyczy: ojej, nie chcę spotkania z Panem Bogiem, nie, niech to się skończy. Trochę inaczej się Eliasz zachowuje niż Izraelici, którzy widząc, jak chwała Boża pojawiała się na Synaju, mówili do Mojżesza, że nie chcemy, żeby Bóg do nas mówił, że ty rozmawiaj z Panem Bogiem. Eliasz zupełnie inaczej się zachowuje. On w tej jaskini siedzi i czeka, aż te wszystkie takie gwałtowne zjawiska przeminą, bo Eliasz ma taką pewność w sobie, że Bóg nie chce go skrzywdzić. On wie, że spotkanie z Bogiem nie ma zagrażać człowiekowi, więc on czeka, kiedy te różne zjawiska przeminą, wiedząc, że kiedy się wszystko uspokoi, to on wtedy wyjdzie na spotkanie Boga, że wtedy zobaczy Boga, który rzeczywiście się o niego troszczy. I myślę, że chyba nam wszystkim trzeba i sobie życzyć, i też modlić się o taką wrażliwość na Pana Boga i taką myśl, jaką miał Eliasz, że Bóg jest Bogiem, który nie chce nas skrzywdzić. Jest Bogiem, który rzeczywiście chce naszego zbawienia, naszego dobra. I kiedy różne burze się przewalają w naszym życiu, to gdzieś za nimi, gdzieś ponad nimi jest ten Bóg, który chce naszego dobra, który nie chce nas krzywdzić.
Pan Bóg to również nie chce, abyśmy się okaleczali, bo w dzisiejszym fragmencie z Ewangelii jest ten fragment mówiący o tym, że jeżeli twoje oko jest powodem do grzechu, to je wyłup. I na pewno Bogu nie zależy na tym, żebyśmy sobie wyłupywali oczy czy wydrapywali, ale tak naprawdę o co może chodzić z tym brutalnym opisem? Dla mnie to jest wezwanie do tego, że zmysł wzroku, jak każdy inny zmysł, wymaga pewnego też wychowania. I że to jest trochę tak jak z dziećmi, które kiedy są małe, potrzebują kogoś, kto będzie ich trzymał w opiece, żeby gdzieś tam nie poleciały, nie wyleciały na ulicę, gdzieś się nie poparzyły, żeby się nie zrobiły sobie po prostu krzywdy. I z naszym wzrokiem jest podobnie, kiedy musimy go w jakiś sposób kształtować. To jakby dwie rzeczy są ważne. Po pierwsze, powinniśmy chronić nasz wzrok, czyli spróbować właśnie wybierać tylko to, co będzie dla nas zdrowe, dla naszego wzroku i dla naszego życia w ogóle. Żebyśmy mieli tą świadomość, że przez oczy mogą wchodzić do nas różne, różne, czasem dobre, ale czasem i niedobre sprawy. Więc ta pierwsza rzecz jest taka, żebyśmy umieli ochronić nasz wzrok. A po drugie, Ograniczenia, które stawiamy sobie, ale też i dzieciom, i wszystkim, i również Pan Bóg, który stawia nam w jakiś sposób ograniczenia, nie są po to, żeby nas w jakiś sposób sformatować i tylko powiedzieć, że nie możesz tam iść, bo nie, tylko one mają na zasadzie nas chronić. Czyli tak jak znaki, które są na drodze, które mają nam mówić o jakimś niebezpieczeństwie, które jest, jakiś ostry zakręt, musisz zwolnić. Tak samo my, kiedy wychowujemy nasz wzrok i stawiamy sobie granice, one są jak najbardziej potrzebne do tego, żebyśmy mieli tą świadomość w sobie, że to wszystko, co w nas wchodzi, na co patrzymy, również nas kształtuje. Więc to jest zadanie dla nas, żebyśmy umieli wychowywać nasz wzrok, nasze zmysły.